Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu 17. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Witam trenera Jagiellonii Białystok, pana... <clears throat> Przepraszam mocniej. Witam trenera Jagiellonii Białystok. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Warty Poznań z Jagiellonią Białystok. Goście zwyciężyli w Grodzisku Wielkopolskim 2-1. Oddaję głos i proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Na pewno zacznę od gratulacji dla drużyny za to zwycięstwo i podziękowań dla naszych kibiców, którzy dzisiaj licznie nas wspierali. Wiadomo, że dużo wyrzeczeń ich kosztuje też w takiej aurze, w takich warunkach jeździć tyle kilometrów za drużyną i ich wspierać. Także bardzo im za to dziękuję. Jeszcze raz gratuluję drużynie też zwycięstwa. Na pewno uważam, że <clears throat> to był trudny mecz dla nas, nie ma co ukrywać i tym bardziej cieszę się z tego, że tu wygraliśmy, bo to spotkanie mogło się różnie ułożyć, a finalnie to my zwyciężyliśmy, dlatego bardzo się cieszę i wracamy do Białegostoku, bo już we wtorek czeka nas spotkanie pucharowe, które też chcemy wygrać i przejść do kolejnej fazy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz trener jest do Państwa dyspozycji. Przed zadaniem pytania proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji. Proszę bardzo. Tak.
Jakub Mikołajczak, Radio Meteor. Panie trenerze, wczoraj, w zeszłym sezonie Jagiellonia wygrała przez cały sezon 9 spotkań. Teraz mamy półmetek z tego aktualnego sezonu i jest o jedno zwycięstwo więcej niż to, co było rok temu. Jakby trener ocenił to, co się zmieniło względem minionego sezonu, bo naprawdę to, co robi Jagiellonia, to jest naprawdę bardzo dobra robota.
Dziękuję bardzo za miłe słowa. No na pewno nie chciałbym dzisiaj zamykać tak jakby rundy i podsumowywać, bo jeszcze mamy mecze i ten pucharowy, i dwa grane z kolejnej rundy i na te podsumowania przyjdzie czas, ale na pewno bardzo się cieszymy i z miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy, bardzo szanujemy ten moment. Ciężko na to pracowaliśmy od początku okresu przygotowawczego i dalej chcemy iść do przodu, dalej chcemy się rozwijać i nie chcemy się tym momentem zachłysnąć, tylko dalej cierpliwie rozwijać piłkarzy, rozwijać drużynę i w każdym kolejnym meczu walczyć o 3 punkty.
Dziękuję.
Dziękuję.
Momencik. Tutaj. Tak.
Trenerze, ja chcę zapytać właśnie o waszą grę dzisiaj, bo nie da się ukryć, że Warta długimi fragmentami właściwie tam z godziny to nie pozwalała wam grać tej waszej takiej, no w cudzysłowie nazwijmy, tiki-taki. I tak szczerze powiedziawszy, to chyba pierwsza tego typu dłuższa akcja wielowykoniowa skończyła się golem. Z czego to wynikało, że trwało to rzeczywiście tak długo, aż zagraliście wreszcie ten swój futbol i zakończyliście to golem?
Będę bardzo lakoniczny w odpowiedzi, bo po prostu mamy we wtorek kolejne starcie z Wartą i no, chciałbym te wnioski zostawić dla siebie, dla sztabu, dla piłkarzy, bo to też jest troszkę strategiczna, że tak powiem, teraz wojna i mam odpowiedź na to pytanie, może już nie taką stuprocentową, bo ona będzie pewnie po analizie, ale mniej więcej wiem, z czego to wynikało. Będziemy musieli też pewne rzeczy skorygować w tym meczu pucharowym, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, żebyśmy mieli większą kontrolę nad meczem, jeżeli chodzi o posiadanie. No i też oczywiście musimy wziąć może nie tyle co pod uwagę, bo swojej idei filozofii zmieniać nie będziemy, ale na pewno jesteśmy w takim okresie, gdzie jakość tych płyt też już się zmienia i no też musimy w pewnym aspekcie pewne rzeczy może zmodyfikować albo też po prostu może nie tyle co uprościć, ale brać pod uwagę ten czynnik, no bo jednak to ma znaczenie. No, także tyle. Nic więcej nie powiem, żeby nie ułatwiać trenerowi.
To może takie dodatkowe, drobne pytanko, czy w tym wszystkim, co się działo właśnie do tej 66 minuty, było trochę zasłony dymnej, czy to wynikało jednak z obiektywnych warunków w tym meczu?
Jakby pan mógł doprecyzować, jak zasłony?
Chodzi o to, że <laughs> Jagiellonia do tej 60. powiedzmy minuty taka była jakby nie Jagiellonia z tego sezonu, więc czy w tym było troszeczkę zasłony dymnej w cudzysłowie?
Aha. Znaczy, no nie, no na pewno nie, bo no i patrzymy tak na to strategia strategią, ale bez przesady. No, przede wszystkim chcieliśmy grać to, co gramy zawsze i wygrać spotkanie, więc to był nasz cel. Ja też chciałbym powiedzieć, że wiadomo, że styl, który preferujemy, to jest to, jacy chcemy być i chcemy go pielęgnować i grać tak w każdym meczu. Ale czasami zdarzy się mecz, w którym po prostu mniej z tego stylu będzie, a też trzeba będzie innym sposobem taki mecz wygrać. I wiadomo, że sezon jest długi, scenariusze spotkań różne, przeciwnicy bardzo zróżnicowani pod kątem stylu gry i różnych innych rzeczy, więc no tutaj czasami trzeba wygrać inaczej i po prostu dzisiaj dlatego mówię, cieszymy się, bo mam świadomość, że ten mecz nie był dla nas łatwy, tym większy szacunek dla drużyny i dla piłkarzy, że potrafiliśmy go na swoją korzyść tak jakby na swoją szalę przechylić. Ja też sobie, bo też o tym nie powiedziałem, zdaję sprawę, że dzisiaj też trochę mieliśmy łut szczęścia, tak? Czy tam farta może na początku spotkania, no bo tam w 50 chyba 6 czy 7 sekundzie strzelamy tak?
44.
No, strzelamy bardzo szybko bramkę, która otwiera to spotkanie a tak naprawdę no błąd, czy nie wiem, czy kwestia warunków, czy bo ja dokładnie tej sytuacji nie widziałem, ale ta bramka została nam podarowana i ona na pewno pomogła nam wejść w ten mecz i zarządzać już potem lepiej meczem. Co prawda Warta doprowadziła do wyrównania, ale to była bramka wyrównująca, a nie na prowadzenie, więc to też jest trochę inaczej. Więc ja też sobie z tego zdaję sprawę, ale też uważam, że pracujemy mocno na to, żeby czasami po prostu mieć też szczęście. Dziękuję.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. W sumie troszeczkę Pan odpowiedział na część mojego pytania, bo chciałem się zapytać o dwa kluczowe momenty w tym meczu. Właśnie ta szybko strzelona bramka, na ile Wam pomogła, ale też druga sytuacja, 71. minuta, Warta gra w dziesiątkę, no to też chyba była taka mała pomoc.
To już od tego momentu właściwie dominacja Jagiellonii.
No tak, trzeba przyznać, że to były dwa kluczowe momenty, tak? No, pierwszy, o którym już powiedziałem, drugi, wiadomo, że czerwona kartka i to są takie momenty trudne dla zespołu, który ma prowadzenie i ma kontrolę nad spotkaniem, bo pojawia się taki aspekt psychologiczny, że już teraz nie możemy tego wypuścić czy tam stracić, więc no, gdzieś tam presja bardziej rośnie na drużynie, która paradoksalnie prowadzi grę i ma korzystny wynik. Analogiczna sytuacja była przecież w Łodzi, kiedy też prowadziliśmy i też graliśmy w przewadze jednego zawodnika i w ostatnich minutach daliśmy sobie to zwycięstwo z rąk wyszarpać, więc cieszę się, że dzisiaj taki scenariusz się nie powtórzył. Uważam, że powinniśmy lepiej rozwiązywać sytuację pod polem karnym już w tej końcówce, kiedyś mieliśmy tą przewagę liczebną, bo dobrze kontrolowaliśmy mecz poprzez posiadanie i tą pierwszą linię pressingu mijaliśmy w dobry sposób, ale potem zabrakło nam odpowiedniej decyzji, może jakości wykonania, czy no to nie wiem, no bardziej chyba decyzji, żeby po prostu zamknąć mecz, bo takie sytuacje też były i musimy tutaj ten element na pewno poprawić.